Ostatnio Wam pokazywałem, jak szybko połączyć fluorokarbon z plecionką. Dzisiaj zrobimy to w taki bardziej subtelny sposób. Fluorokarbon mamy zero sześćdziesiąt, w tym przypadku plecionkę zero szesnaście. Dosyć rozsądne połączenie na przykład przy łowieniu sandaczy. Sam węzeł pokazał mi Sati, pozdrawiam serdecznie, jako węzeł sprawdzony, bardzo wytrzymały i prosty do wiązania i faktycznie od bardzo długiego czasu go również stosuję i jestem bardzo zadowolony. Więc tak, fluorocarbon sobie składamy, tworzy nam się pętelka, dociskamy i dużo dłuższą, taką dwa razy dłuższą pętelkę tworzymy na plecionce. No i teraz tak, dociskamy sobie tutaj pętlę do pętli i zaczynamy owijanie. Owijamy sobie, oczywiście im plecionka cieńsza, tym robimy to więcej razy, im grubsza, tym mniej razy. Taka jest po prostu e, zasada. Staramy się to robić oczywiście jak najciaśniej. Jak mi to wyjdzie, to na potrzeby filmu, to zaraz zobaczymy. I teraz zaczynamy wracać z powrotem w stronę pętli z fluorokarbonu. O. Jeszcze dwa, trzy razy i starczy. No i dobrze. Mamy to już prawie gotowe. Ostatnia rzecz to pętle z plecionki. Przekładamy przez fluorokarbonik, przez tą pętelkę. O, w ten sposób. Teraz to wszystko oczywiście ślinimy. <laughs> Ja tego już robić nie będę. Zaciskamy. Proszę bardzo, bardzo ładnie nam się to zacisnęło. Teraz bierzemy nożyczki i usuwamy te wszystkie farfocle, które nam tu wiszą, bo są niepotrzebne do niczego. O. Z tej strony również. I zawsze to jest lepiej niż tam przypalanie, bo to wiecie, można <laughs> troszkę za blisko docisnąć tą zapalniczką i wiecie, co się może wtedy wydarzyć. To jest taki węzeł, który możemy przez przelotki przeciągać, aczkolwiek ja zawsze przestrzegam, że po jakimś czasie, jaki to nie był węzeł, no na mokro by pewnie troszkę ładniej jeszcze wyglądał, nam się starabani i rozleci, trzeba to co jakiś czas sprawdzać. Mam nadzieję, że Wam się to do czegoś przyda. Chcecie więcej, zaobserwujcie. A ja wielkich ryb Wam życzę. Cześć.